Ale tak, właśnie żeśmy minęli auto, zaparkowane auto z Częstochowy. Co jest jakby pierwszym polskim autem, które żeśmy spostrzegli. No woda faktycznie ma ładny kolor, trzeba powiedzieć.
Tak.
Dzięki tym kamiorkom oczywiście. I braku zielonego syfu, który w Bułgarii jest nagminnym na przykład elementem. Jechali, jechali ostro pod górkę i dojechali na kolejny punkt widokowy. Chce spaść niedźwiadek w dół. A gdzie ma spadochron?
<laughs> Nie ma.
No jak bez spadochronu, to jakbyś poleciała, to ohoho. I on co to je?
No właśnie.
Osty? Czy co to jest takie?
No to jakieś takie ostre jest.
To sobie można pociąć ryjka, no.
Ryjka.
Trzeba antycypować zbliżający się pojazd. Ten wąski kawałek i stromy kawałek. Zarazem. Czy tu jest ta część, ewidentnie widzimy, taka zabytkowa. Dzień dobry, witamy w 11 dniu wyprawy. To jest nasz obiekt hotelowy, apartamentowo-hotelowy, z którym się żegnamy w tej chwili. Tak wygląda okolica przed obiektem, a tak wygląda Niunio. Po 11 dniach wyprawy, brudny jak nieboskie stworzenie, zakurzony, upylony, jakby przez pustynię jechał. A tam gdzieś był niedźwiadek, ale gdzieś się chyba schował w krzakach, bo nie widać. No generalnie wsiadamy do auta i ruszamy dalej. Z panem zamieniłem tutaj kilka słów w temacie tej drogi wczorajszej słynnej. Pan nam dał kilka tipów, podpowiedzi, jak tam z panem na bramce gadać, bo droga rzekomo jest publiczna i powinni nas w teorii bynajmniej puścić. Wniosek taki, że może myśleli, że my tam chcemy na ten paragliding samodzielny wjeżdżać z własnym sprzętem i dlatego się może mogli wystrachać, że jest jakiś wiatr i my sobie nie damy rady i nas zniechęcili do tego wjazdu, że co innego w takiej grupie turystycznej z instruktorem lokalnym, a co innego samodzielnie. No w każdym razie zobaczymy. My teraz jedziemy jeszcze raz tam nad samo wybrzeże, na taką skarpę, na której byliśmy wczoraj, żeby zobaczyć, jak wygląda widok przy ładnym słońcu. No i na wyjeździe spróbujemy drugi raz się tam na to wzgórze dostać. Może się drugi raz uda.
Właśnie żeśmy minęli auto, zaparkowane auto z Częstochowy. Co jest jakby pierwszym polskim autem, który żeśmy spostrzegli. Wczoraj parę aut rumuńskich się udało zobaczyć, natomiast polskich zero. A wczoraj, dzisiaj
A wczoraj z Polski był...
motor był z Polski, tak. Z lubelskiego województwa. Jako się rzekło, przyjechaliśmy na punkt widokowy na Zatokę Ölüdeniz.
Mhm.
Jest to chyba najlepszy punkt, jeżeli chodzi o auto. Tu już dalej będzie tylko gorzej. A niżej było też gorzej. Więc tutaj może z tej mańki pokażę. Tak to wygląda od strony miasta. I jeszcze raz tu od strony za miastem. No woda faktycznie ma ładny kolor, trzeba powiedzieć.
Tak.
Dzięki tym kamiorkom oczywiście. I braku zielonego syfu, który w Bułgarii jest nagminnym na przykład elementem. Tu galeon wypłynął.
Statek piracki.
A. Jedziemy jeszcze kawałek dalej. Tą drogą się nie przebijemy niestety na południe. Do tej drogi głównej, co miałem pierwotnie w planie. No tu są jakieś takie popierdółki te drogi. Jechali, jechali ostro pod górkę i dojechali na kolejny punkt widokowy. Tutaj może przejdę przez tą jezdnię. O, to jest kanion. Jakąś tam plażą na dole. A tutaj my i Niunio.
O, jest niedźwiadek. Zobaczmy, po której on stronie barierki stoi ten niedźwiadek. Po tej niebezpiecznej stronie stoi barierki. Chce spaść niedźwiadek w dół. A gdzie ma spadochron?
<laughs> Nie ma.
No jak bez spadochronu, to jakbyś poleciała, to by się Bartuś ucieszył, no.
To by... Mission complete.
By się Bartuś ucieszył, tak, no. Natomiast no generalnie byś raczej nie polatała. Czy tam coś widać, niedźwiadku?
Nie, tak słabo tam dalej drzewo.
No to pójdziemy dalej, no to. Tu się widzimy, droga rozjeżdża na jakąś jeszcze większą wioskę. No. Tam na dole chyba jest ta Dolina tych Motyli, czy coś takiego mi się wydaje.
No, może
Jakieś takie miejsce tam czytałem, ale tam trzeba iść. 2 dni wołami. Więc chyba sobie darujemy na dzień dzisiejszy. A to są kozy, mam wrażenie. Na zboczu tutaj sobie urzędujące i jabłkami przeżuwające. I tam w oddali za słupem widzimy lagunę. Może na zjeździe stajemy na lepszym punkcie widokowym, bo tutaj to faktycznie widać tak 5 piąte przez dziesiąte, ale głównie słup zasłania. Ale widzimy, jakie tu sprzęty podjeżdżają i dają radę.
Gdzie to idzie?
Są czarne kozy, jakieś takie jasne.
Różowe. Kawa
I on co to je?
No właśnie.
Osty? Czy co to jest takie?
No to jakieś takie ostre jest.
To sobie można pociąć ryjka, no.
Ryjka.
Od samego patrzenia to już boli.
Prawie przelazł mu po głowie. Czy jej, nie wiem.
Może to chyba z rogami to chyba są chłopaki chyba, prawda?
To chyba tak, a to jest ona.
A te bez z takimi uszami jak króliki to są chyba łone.
Tak. One.
Niunio już ma prawie kolor skalisty. Prawie się maskuje na tle skał. Jeszcze trochę grubsza będzie warstewka i będzie w sam raz niewidoczny.
Więc jedziemy w dół, z górki na pazurki. W dół jest zawsze troszeczkę fajniej niż pod górkę. Zwłaszcza jak były takie ostre zakręty. A momentami musiałem na jedynkę nawet uciekać. Niuniek się tam nie zadławił. No ale w dół powinno być już prościej. No oczywiście przed nami co? Przed nami laguna. I zatoka. A tak widzimy, robi się tak wąskawo. Trzeba antycypować zbliżający się pojazd. O, a za nami jedzie taki ciężarowy, konkretny. Teraz chyba puszczę gdzieś, nie tylko tam kręć. Puszczę gdzieś. On se pojechał. O, uwaga. Pojechał. A tutaj mamy pierwszy zakręcik z tej serii. Mówię, w dół to jest kaszka z mleczkiem. Natomiast pod góreczkę było mniej sympatycznie. Tu jest właśnie taka trudność, że jak się kogoś by spotkało z przeciwka, to... O, tu widzimy właśnie jest bardzo równo jest, tak? Więc to dodaje dodatkowych atrakcji. Ale tu dziadek się dzielnie trzyma, buja się na boki, co prawda, ale dzielnie mi zakręci. No i dojechaliśmy do tego miejsca, gdzie stanęliśmy na punkcie widokowym, jadąc w górę. To ten kawałek drogi polecamy, myślę, tu raptem myśmy przejechali, nie, może od lagunki do góry około 10 km w tej weftę. Jak ktoś ma samochód tutaj na stanie podczas pobytu, to warto podjechać, zobaczyć.
Ja to chyba jeszcze nie był ten nasz punkt widokowy, to był jakiś jeszcze wyższy punkt widokowy.
Mhm.
A widzimy, pan jedzie środkiem.
Mhm.
Tak, one tak podobnie wyglądają, bo te słupy stoją na tych punktach.
Tak.
A to jeszcze nie był ten nasz pierwszy punkt widokowy. Tak, bo tu jest
O, tak żeby było węziej.
zdecydowanie tak. Ten wąski kawałek i stromy kawałek zarazem. I już powoli zaczyna cywilizacja. Jakiś obiekt hotelowy po lewo się kryje w krzaczorkach, całkiem spory. Widzimy, auto z łódką jedzie. Więc tak ta droga wygląda. Zapewne warto się nią tutaj przejechać. Zatem robimy podejście numer 2 do wjechania na górę Babadag. My dalej przed tą bramką oczywiście, jeszcze przed tym szlabanem, więc jeszcze nic nie wiadomo. Natomiast na razie robimy wstęp. Za chwilę się okaże, czy będzie to
Sukces.
sukces, czy się zakończy ta porażka, czy się to nasze podejście zakończy porażką, czy sukcesem.
Porażka.
Póki co trzymajmy kciuki za owocne rozwiązanie tego drugiego podejścia. Zatem niestety druga próba też się zakończyła niepowodzeniem. Tym razem pan nam wpisał po długich debatach, pan parę słów po angielsku rozmawiał, to był sukces. Natomiast finalnie jako wytłumaczenie pokazał nam na Google Translate, że wjazd jest zabroniony na tą chwilę do końca września z powodu pożarów. No to brzmi bardziej, powiedziałbym, wiarygodnie. Faktycznie, że tu jest sucho i tak dalej, no to może być jakieś ryzyko tutaj pożarów, więc dlatego może ograniczają wstęp szeroko pojętej populacji samochodów. No jakby nie było, nie udało się, w związku z tym zamykamy temat na ten czas. Może kiedyś w przyszłości się uda przy kolejnym podejściu ten plan zrealizować. Póki co jedziemy w dół, jeszcze zahaczymy o tą wymarłą wioseczkę postgrecką. Zobaczymy, czy ona tam jest tak realnie wymarła, jakby to wskazywali w przewodnikach, bo z tego co widziałem, pan zjechał też na bok, chciałem pana przepuścić, pan zjechał na bok. Wyglądałoby tam, że tam życie wraca, no ale to już to jest 5 km stąd, więc podjedziemy, zobaczymy. No i będziemy się kierowali dalej w kierunku czego? Antalii, tak? Bo mi się mieszają te dwie miejscowości, Antalya i Alanya. Antalya jest pierwszą, prawda, w kolejce. Zatem zgodnie ze znakami jedziemy na wioseczkę Kayaköy, tak to się nazywa. Historia jest taka, jak czytałem, że tu właśnie jacyś byli, ale co? Przepraszam, tutaj jedziemy.
Mhm.
Aha. No dobrze, jedziemy, no zobaczymy. Chyba że to ja pojechałem złą uliczką. Że tu jakaś była grecka populacja wysiedlona z tej wioseczki. No i wioseczka, tak powiem, stała się wioseczką widmo. Bo totalnie wymarła. Natomiast teraz ostatnio dopiero władze tureckie pozwalają Turkom tam się osiedlać i jakoś tą wioseczkę do życia ponownie przywodzić, tak? Więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie jedziemy jakimś deptakiem, mam wrażenie, <laughs> który jest znowu deptakiem, a znowu jest otwartą drogą dla samochodów. Jedziemy, droga jest ładna w sensie widoków, zieleni głównie, bo widoki tam są mało ograniczone, natomiast nawierzchnia jest ciekawa. Czyżby już tak by wynikało, tak? Więc to jest ta mieścinka, wioseczka. No ale ja tu widzę, mówię, sporo już widziałem na Google, a tu też widzimy już sporo rzeczy jest zamieszkanych, zadbanych. Tam w oddali może są ruinki, nie wiem, dziadek może bardziej patrzeć przez prawą szybkę. Ja jeszcze nie. Tam są w oddali jakieś takie bardziej ruinki, gdzieś tam.
Mhm.
O. Czy tu jest ta część, ewidentnie widzimy taka zabytkowa. Musimy gdzieś tutaj niunia przyparkować sobie i się przejdziemy.